Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy. Dziś szesnastego marca. Wysłuchajcie fragmentu listu, który napisał ojciec Pio do ojca Benedykta w marcu tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Drogi ojcze, demon nadal prowadzi ze mną wojnę i na nieszczęście nie wydaje mi się, żeby uznał się za pokonanego. Wyznam tu swoją słabość. W pierwszych dniach tych moich doświadczeń byłem jakby przygnębiony. Później jednak przygnębienie to stopniowo znikało i czułem się odrobinę podniesiony na duchu. Kiedy następnie modliłem się u stóp Jezusa, wydawało mi się, że wcale nie czuję ani ciężaru zmęczenia wynikającego z próby przezwyciężenia siebie i oddalenia pokusy, ani goryczy doznawanych przykrości. Pokusy związane z moim ziemskim życiem najbardziej mnie bolą, zniechęcają umysł, sprawiają, że oblewa mnie zimny pot i, powiedziałbym, drżę cały od stóp do głów. W takich chwilach pozostają mi już tylko zalane łzy, łzami oczy. Jedyną pociechę i umocnienie znajduję w myśleniu o tym, co Ojciec mi sugeruje w swych listach. Takie napaści znoszę wtedy nawet, o Boże mój, gdy zbliżam się do ołtarza. Jest ze mną jednak Jezus. Czego więc miałbym się lękać? Kochani, szesnastego marca przypada wspomnienie świętego Gabriela Lamanta, zakonnika i męczennika. Dziś opowiem troszkę o tym jezuicie francuskim, który pragnął służyć Chrystusowi w Nowej Francji, dzisiejszej Kanadzie, gdzie oddał życie za wiarę. Misja w Kanadzie była uważana za najtrudniejszą ze wszystkich w Nowym Świecie. Panowały tam trudne warunki klimatyczne, terytoria były rozległe, a plemiona indiańskie rywalizowały ze sobą, prowadząc między sobą wojny.
Przez sześć miesięcy był asystentem ojca Jana de Brief, prowadząc działalność misyjną wśród Hurnunów. Pojmany przez Indian z plemienia Irokezów, poddany został torturom i zamordowany z nienawiści do wiary. Jego postawa wzbudziła podziw wśród oprawców. Zgodnie z wierzeniami Irokezów odwaga, mająca źródło w sercu wroga, przechodziła na wojownika, który je zjadł. Kochani, życzę miłego dnia. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Zapraszam również do udostępniania tych filmów oraz dodawania pozytywnych opinii i łapek w górę oraz subskrypcji. Do usłyszenia. Z Bogiem. Pa.